Siemaneczko, tutaj Kielana i dzisiaj sobie zagramy y, w LoL'a. Co prawda na botach, bo gram z kolegą, który no jeszcze się trochę uczy grać. I no, co mogę powiedzieć? No, witamy się, jak już wróć. Yy, no, jak się właduje, to no, wiecie, no, wiecie, o co chodzi. Okej, dobra, jestem z powrotem. Yy, wybaczcie, że tak długo nie było nagrywane, ale z problemów technicznych. E, co? Dobra, nieważne. No i wybaczcie, jeśli nie będę dużo mówić, ale jak gram, to skupiam się na farmieniu. Głupio gadam teraz, ale to jeszcze... Ci już się biją. No, w sumie to boty, no to <laughs> można się bić od razu. Pum. Jak kogo ja mam tutaj? Ezik, Lux. Jezus, nie lubię grać na Eza. Dobra, potem to się zakryje. <laughs> Ale dobra, nieważne. Ja nie mogę kamerą swobodnie ruszać. O Jezus. Ja i ogólnie to ja nie umiem dobrze farmić. Szczególnie z moim kolegą, który będzie mi brał farmę. Albo nie, dobra. Dobrze jest. <laughs> Mm. Boty ze skórką. Kto to widział? O, jest źle. I dobra, nie. Boty mnie tak jadą z hapekiem. Co mogę jeszcze powiedzieć, no.
Nie wiem, ej, kurde, smartcasty mam wyłączone. Mm. Nie wiem, czy to mówiłam, więc powiem. Wybaczcie, że nie było nagrywane, ale yy, były problemy techniczne z laptopem. A nie wiem, czy to mówiłam, bo już się pogubiłam. Nagry- próbuję już to nagrać chyba z szósty raz. Najpierw nie włączyłam nagrywania. Potem nie było mnie słychać, więc tragedia. I dobra, skoro to boty, to trzeba mieć dobrą farmę. Dobra. No, w sumie pozostawiam warda. To są boty. Dobra, przyzwyczajenia. O! Mam nadzieję, że to się nie tnie coś na nagraniu, bo jak mam to siódmy raz nagrywać, o Jezus, to ja nie chcę zbytnio tego robić. Co ten łoś? Prędzej ja walnę pętę niż on. A no to one używają fleszy. Fleszy. Mm. Zastanawiam się, co oni tam gadają, ale później u nich na odcinku to zobaczę. Mój kill. Nie dam ci żadnego killa. <laughs> Chociaż on i tak mnie nie słyszy. No co, na miniona? No tak. Nie mogę kamerą. To... Dobra, nieważne. Mm, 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 mm. Nie bierz mi farmy.
O, dobra. Już spiję tę potkę, bo lepiej nie chcę ginąć. Mój kill. <laughs> Support z Doranem. O, runy się polepszył. Wow. Mm. Boty i taka beznadziejna farma. Tragedia. Mm, nie mam toporka. Kurde, bez many nie, nie zabiję. Mm, wow. Nawet dobre staty ma, jak na mojego kolegę, <laughs> który dopiero się uczy grać. Brawo, Riven. Wkurza mnie to już. Mm. Jak coś, to link do kanału tego pana i tego pana macie w opisie. Znaczy, no tak, dobra. Bazyl. Jezus, musiał brać te... Support.
Port. W ogóle jeśli ktoś to ogląda, to niech mi napisze w komentarzu, czy sto farmy powinno się mieć do dziesiątej minuty, czy do piętnastej minuty. Bo niezbyt wiem. W ogóle nie wiem, jak ci ludzie na L C S-ach mogą mieć taką farmę. Ja to w życiu bym takiej farmy nie miał. O, turet. Wróć. Easy. Okay. A no tak, on nawet nie wie, że ja nagrywam. Dobra. O. Wzięłam rękę z myszki. Akurat. Dobra, nieważne. Nie widzieliście tego. Nieważne. <laughs> On w ogóle pewnie nie wie, o co chodzi, ale dobra. Padaj. Padaj. Mam gdzie, że masz ulta? Padaj. Dedaj. Zgiń. Masz zginąć, słyszysz? Dobra. Miał zginąć, ale no dobrze. Pięknie. Piękny ult. Jakby mi tak na ludziach szło Dravenem, to by było pięknie. Ale dobra, muszę mówić głośniej, bo mnie pewnie na tym nagraniu w ogóle nie słychać będzie. Dobra. Mam nadzieję, że dźwięki z gry... Dźwięków z gry, przepraszam, nie będzie tak bardzo słychać. Ale dobra.
O. Lol, co ja robię? Zamiast się bić to... Ej, nie, Swain, to Swaina, na Swaina to ja nie chcę iść, podziękuję. Ale fajnie wygląda! Dobra. Jak się bijesz, to do końca. Dobrze. Dobrze, dobrze. No, dobra. Giń. Giń! Pięknie. O to chodziło. W ogóle, co on składa? Dobra, chwalę cię za pierwszą grę Syndrą. Nie powiem imienia, bo nie wiem, czy on by chciał, żebyście znali jego imię. I muszę przestać tak głupio gadać, bo to tragedia. Dobra, nieważne. No i nadal mam beznadziejną farmę i się cieszę. Easy. Jezus. W sumie, jeśli ktoś to ogląda, bo wątpię, że po takim czasie ktoś to, że tak, no nie wiem, wita. Nie wiem, jak to powiedzieć. Yy, zapomniałam, co chciałam powiedzieć. Dobra, już wiem. Yy, kurde. Dobra. Yy, pewnie myślicie, dlaczego nie rozmawiamy przez Skype'ie, skoro gramy razem. Albo no też zależy, jak, kto jak woli. A nie gadamy dlatego, że... Kurde. Poczekaj. Dobra. A nie gadamy dlatego, że oni myśleli, że ja nie nagrywam. Chociaż was to w ogóle... No. Chociaż was to w ogóle nie obchodzi, ale no, to się tak szczegół. No kurde. Mam mniej deadów ode mnie, trzeba to naprawić. Tak nie może być.
Dobra. Po co wziąłem? Dobra, nie, nieważne. Pięknie, a nie, to, to nie on padł, kurde. No, kto inny patrzcie. No, dobra. Dobra, chwalę lifestyle. Ale myślałam, że ta bombka sksuje. Ale nie. Kurde, mam nadzieję, że mnie słychać, bo byłaby lipa, gdyby mnie nie było słychać. Nie komentuję nawet. Dobra, nieważne, co się nagrywa. Mój kill. Jak ja lubię, jak on się tak wkurza. Dobra. Trzeba... Mm, dlaczego mnie? Kurde. Dobra, nie no, nie będę tak psuć. Okej. Jeszcze fraga zapałam, dobrze jest. O co chodziło?
Okej, dobra, jestem z powrotem. Tam parę sekund was, omin was ominęło, więc zbytnio nie ma różnicy, bo mi ktoś wszedł do pokoju. Yy, no to to by było na tyle dzisiaj. Cześć.